Ta znowu chce... Jeny, znowu trafiłem na typiarę, która chce pięć gwiazdek, żeby, żeby się rozebrać. No to jest po prostu chore. Elo mordo! Ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku Happy Wheels! Zapraszam was na wiele emocji, wrażeń, śmiechu, płaczu. Nie no, może płaczu nie. W każdym razie dawno nie grałem w tą grę, więc mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak się steruje tymi ludzikami. Moi kochani, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć magicznego dzwoneczka, który będzie pokazywał wam powiadomienia z mojego kanału. Play now! Wziąłem sobie jakieś tam... Y... To się nic nie zrobiłem, o co chodzi w tej grze? Dobra, jeszcze raz. Rope swing. Dobra, musimy chyba... O, o, zatrzymałem się. A, ci, kurde, Felek, musimy o tą tęczę się złapać. Uwaga. Kochani, pamiętajcie, że siedem tysięcy lajków, jedziemy z kolejnym odcinkiem Happy Wheels! Łap! Pajacu! Dobra, a, musimy tak wyciągnąć rączki w odpowiednim momencie. I teraz... Kurde, Felek, ale za to ciężko złapać. Dobra, teraz na stówę się uda, jestem tego pewny. Trzecie podejście, no, walnął ryjem o tą porę ci. Nie. Ręką masz się złapać, Andrzej. Dobra, teraz się uda, teraz musi się udać. Uwaga. Lecę. Jest, jest, jest! Uuu! Co tu się... Co mi rękę oderwało? No to jak ja mam teraz łapać? O, dobra, dobra. Dobra. Co to jest? W ogóle ja tu nie steruję. No i nadziałem się dup chrztale, bo igłę. Te niektóre mapy są naprawdę tak, tak dziwne. Ja, ja po prostu nie kumam. Dobra, jesteśmy teraz... Ten, czy co? A, tutaj wszyscy chcą nas atakować. No, to... Jeszcze raz, na spokojnie. Teraz na spokojnie. Wiemy, że ludzie tu chcą nas atakować, więc musimy oponą przednią się tutaj... Kurde. O! To, co? Co to było? To... Czemu nas rzucił bananem? Dawaj, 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 dawaj! Dobrze, ten tutaj crazy kid, to ja nie wiem. A ten co? Ty, a bumerang, co to? Jenny, a to wystarczyło odejść. Ten tutaj shurikenami w nas, ja upośledzeni ci ludzie. Co, czy, czy, co święty Mikołaj mi zrobił? Zesrał się. O nie, clown, clown, nie, clownów to ja się boję. Może jak to ugramy? A! Co on tak leci? Jeszcze raz. A! To jest jakiś part trzy, o co chodzi? Gdzie ja zwiję? Co to? Może to będzie łatwiejsze? Te... Co ona mnie zadźgała? A teraz, jak widzicie, pragnie z nami współżyć. To jest, to jest nienormalne. Kobiety, jak tak chcecie uwodzić swoich mężczyzn, to... To nie. Mapa się nazywa Just Do It, więc zróbmy to, tylko gdzie my mamy iść teraz? Oj, oj. No, prawie się udało, ale widzimy, gdzie jest meta. Ta mapa taka mało ambitna, powiem szczerze. Ktoś robił ją chyba na odwal, ale...
Wiktory! Dobrze, że nie. Na przykład <laughs> Maćki. Wiecie, nie Wiktory, tylko Maćki. <laughs> Powiem wam, że tu znaleźć mapę jest naprawdę ciężko, taką porządną mapę. O, Super Mario! Zarąbiście! Ten grzyb co tutaj wyrósł? Co, co ty tu chcesz zrobić? A my musimy na niego naskoczyć, żeby być większy, tak jak w prawdziwym Mario. Tutaj mamy coinsy, pieniążki. Zbieramy pieniądze. Ta chmurka wyda wydaje się dosyć podejrzana. A tutaj już boss, no proszę was. No już boss, naprawdę? A co? A, no to fajnie, nie da się tutaj przeskoczyć, może górą? Najbardziej chora mapa, jaką w życiu widziałem, nie? Zauważyłem, że ludzie tutaj e, dobrze oceniają takie krótkie mapy, a ja wolę taką adventure. O, właśnie coś takiego, właśnie bal... Pokémon, czy już wszystkie masz?
Musimy ocalić świat.
Przypominają mi się czasy, jak grałem w Pokémony i jeździłem na rolkach. O, a ten co ty? Wrzuca nas jakimiś... Jakimiś, kurczę, parówkami. Pikachu, Thunderbolt, o nie! Pikachu to już wiadomo, że będzie... Kurde, pioruny! Perony! A! No i wiedziałem, że tak to się skończy. To jest powalone. Tego dziadka zawsze lubiłem, a... A tu co? Aha! Daj ratę pięć, żeby zobaczyć mnie nagą. Super, jakbym nigdy takiej kobiety nie widział. Puknij się w czoło. Niektórzy biorą pieniądze za takie rzeczy, a niektórzy chcą pięć gwiazdek pod mapką. Nie potrzeba mi tego do szczęścia, wystarczy, że mam wózek i elastyczny kręgosłup. Ludzie, podsyłajcie mi takie fajne mapy w komentarzach, albo nazwy tych map, będzie, będzie mega spoko. O, teraz, o, tutaj to musimy strzelić kulką, żeby zobaczyć, co się stanie. Czyli musimy w ten jackpot, albo help, albo nothing. Dobra, więc uwaga, i musimy w tego jackpota wycelować, don't click here. Aha. Jackpot! Help! Nothing. Nothing, dobra, to teraz jackpot! Nie! Dobra, ja nie dam za wygraną. Nie! Złap! O, dobra, już myślałem, że tam do dead wpadnie. Jackpot! Dobra, jeszcze raz złap. O! Co ty robisz? Kulę tracisz, pajacu! Juuu! Jackpot! Nie mam pytań, ale skill! Ale cisnę, patrzcie, ja nie, nie umrę. No nie! Strauss Fort, to wszyscy lubimy, ale to już grałem w poprzednim odcinku, więc już mam tutaj wszystko wyczute. Nie mam pytań. Escape the battle. Dobra, stańmy sobie na rękach. O kurde, o, ja chyba jak ty po wojaku. O, dobra, jedna jest. Szybko, wydostać się stąd, szybko! Escape the battle! O, jest! Kurde, felek, nie trafiłem. Dawaj, szybko! Pięknie! Wydostaj się z tej dziurki! Pięknie! Szybko! Jeszcze trochę! Pięknie! Kurde! Ale to jest... Nie! Nie!
Nie, padłem! Ej, ale fajna ta gra. Dobra, teraz szybko. Teraz stajesz na rękach i dupą zmiasz tą butelę. No kurde! Musisz szybciej kręcić, dobra i spadnij. Ile ty ważysz? dwadzieścia kilo, mordo? O, teraz. Kaskiem. Co to się zbiło? Z której strony? Dobra, i teraz musimy wyjść, uwaga! Kurde, ale ta gra jest naprawdę powalona! No, ty nie dupo, bo dupę masz pięciutką jak poduszeczkę, nie! O, o, teraz! Jest, jest! Nie, nie, nie! Kurde, felek, ale była jazda! Battle Run trzy! Dobra, a to chyba znamy. O ty w mordę kopany, jeszcze raz spróbujmy, jeszcze raz, jeszcze, jeszcze, o, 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 dobra, dobra. Uwaga! Nie, ukradł butelki i spieprzył z rowerem, no co za, co za cebulak, no. Jeszcze raz, jeszcze raz, mordeczki, jeszcze raz, uwaga. O, o, co zrobił salto Kemon? Ta znowu chce, jeny, znowu trafiłem na typiarę, która chce pięć gwiazdek, żeby, żeby się rozebrać. No to jest po prostu chore. Nieważne. Dobra, musimy to jechać slow, czyli po angielsku wolno, dokładnie tak, uwaga. E, e, e. Harpor run! Tu, dru, dru. Dobra, dostałem za... Kurde, Antek prawie dostał w zadek. O, o, mines. Uwaga, miny! No i nie, Antek, co ty spierkwaczyłeś sprawę, teraz to jest masakra jakaś. Tutaj wystarczy powoli. To było akurat łatwe. I teraz tak, można tu skakać? Nie można. Dobra, udało się. Gdzie? Co, co, no co? Co się z nogą stało? Patrzcie, co się stało. Dobra. Co, dostał bombę na twarz, ale żyje dalej. To jest prawdziwy żołnierz. Uwaga. Żyje, patrzcie jaki rower. Rower jest tutaj, kurczę, niezniszczalny składak. Uwaga, dawaj, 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 jeszcze trochę pięknie. A to co się kręci? Co to, co, co, co? Oj. Dobra, dobra, to, to jest mega łatwe. Easy speak fly, fly, fall. Dobra, czyli spadamy easy. Nie, jest, uwaga! Nie mam pytań! Spadłem na szklany stół, zabiłem się, ale wygrałem. Pogo parkour, oczywiście wszyscy wiedzą, że ja bardzo lubię parkour. To żeś doskoczył, mordo! Uwaga, teraz trzy, dwa. Nie, ale serio, jak ja bym miał podkładać dźwięki do takiej gry? Ten tam drze japuchę, czekaj, ja cię za chwilę wyjaśnię, nie? Czekaj, czekaj, ja idę cię wyjaśnić teraz. Zamknij twarz! O! To i nadział się na sztylet. Dobra, przeskoczyliśmy Antka, ale trzeba go dobić pięknie i już będzie cicho siedział. Tak się postępuje z małymi dziećmi, które drą japuchy. Więc... No i w dupkę se wbił! No nie, sztylet. O, o, wszystko okej. Uważaj, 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 tutaj nie możesz się na to wbić!
Co ty zrobiłeś? Ty jesteś chory? Noga, kolano! O, już. Pięknie. Dobra, teraz ta tutaj z dzitką. No i dupa! Kolejna laska, która ma ochotę, ale pierw nas chce zabić. No to jest chore. No i ciągle w dupę. Co ty masz z tą dupą? Jakaś upośledzona ta twoja dupa. No jeszcze... Nie, jeszcze w dupie ma swojego syna. Dosłownie i w przenośni. O, o, o. Dobra, ty, o, ale teraz kombo, łombo, kombo poszło pięknie. Teraz nie możemy się nadziać. No i znowu dupą się nadział. A ta co mnie... Ta ja wiem, co ty chcesz, ja wiem, ja już wiem. Już, ja już cię znam na wylot, dosłownie. Przecież tego się nie da. <laughs> Dobrze, dobrze. O, ale kurde to... A ten co ty? No zamknij twarz. Ja wiem, że boli, no ale czasem jak boli, to rośnie. Teraz, o kurde, felek, uwaga. No kurde. two thousand years later, nie? No i koniec zabawy. Dziękuję wam, ludziska, za obejrzenie tego odcinka. Zapom... No zapomnijcie strzelić łapkę. No zapomnijcie, okej, zapomnijcie. Nie zapomnijcie strzelić łapeczki, bo siedem tysięcy łapek i jedziemy z kolejnym odcinkiem. Nie zapomnijcie także zasubskrybować kanał, czemu ja klaszczę jak jakaś paruwa. Kliknąć magicznego dzwoneczka. Trzymajcie się, moi drodzy. Bless!